Dzisiaj porozmawiamy o jednej z najbardziej ikonicznych, a dzięki filmom również najbardziej memicznych postaci z Harry'ego Pottera, czyli o Lordzie Voldemorcie. No właśnie, dzisiaj pomówimy sobie o tym, jak filmy zaprzepaściły potencjał tej postaci, a mówiąc bardziej bezpośrednio, jak filmy zepsuły Lorda Voldemorta. Aby to zrobić, porównamy sobie, jak Voldemort został przedstawiony w książkach i w filmach. Spróbujemy przyjrzeć się tej postaci pod kilkoma kluczowymi aspektami. Przeanalizujemy jego wygląd, zachowanie, to jak został przedstawiony w filmach oraz jego historię, choć w przypadku filmów będzie to raczej brak historii. Jeśli podobają Wam się takie materiały, to zostawcie łapkę pod tym filmem, to pomoże mi w nierównej walce z algorytmem YouTube'a. Zapraszam również na moje media społecznościowe i do wsparcia mnie na Patronite. Tymczasem życzę miłego oglądania. Zacznijmy może od tego, co pierwsze przychodzi nam do głowy, gdy porównujemy Voldemorta z filmów do jego pierwowzoru z książek, czyli wyglądu. Pod tym względem Voldemort przypomina nieco swoją postać z książki, ale jednocześnie brakuje mu kilku cech, które sprawiały, że w książkach Voldemort był jeszcze bardziej przerażający. I zanim przejdziemy do finałowego ukazania tej postaci w Czarze Ognia, skupmy się na tym, jak Voldemort został przedstawiony w Kamieniu Filozoficznym. Pierwszy raz widzimy jego mordkę, gdy Quirrell odsłania turban i okazuje się, że na jego łysinie znajduje się, jak to opisuje Harry, najbardziej przerażająca twarz, jaką kiedykolwiek widział. W tym materiale oczywiście będziemy posługiwali się cytatami z książek i oto pierwszy. Harry byłby wrzasnął, ale nie mógł wydać żadnego dźwięku. Tam, gdzie powinien być tył głowy Quirrella, ujrzał twarz. Najstraszniejszą twarz, jaką widział w życiu. Była kredowo-biała, miała okropne czerwone oczy i szparki zamiast nosa jak wąż. I trzeba przyznać, że twórcy stanęli tutaj na wysokości zadania i sprawili, że twarz Voldemorta jest naprawdę przerażająca. I pewnie u wielu dzieciaków wywoływała nocne koszmary. Szczególnie przerażający jest ten moment, gdy turban opada, a twarz nienaturalnie się wygina, tak jakby budziła się do życia. Przyznam szczerze, że gdy po raz pierwszy oglądałem ten film w wieku 11 lat, ta scena wyryła mi się w pamięci. I za każdym razem, gdy później oglądałem ten film, nie mogłem doczekać się zakończenia, żeby znowu zobaczyć kreację Lorda Voldemorta. Więc ponownie pierwszy punkt z książki opisujący Voldemorta jako najbardziej przerażającą twarz, jaką kiedykolwiek widział Harry, uważam za odhaczony. Twórcy sobie tutaj świetnie poradzili. Z opisu autorki możemy wywnioskować trzy najważniejsze cechy wyglądu Voldemorta. Trupobladą skórę, czerwone oczy i szparki zamiast nosa. Czy twórcom pierwszego filmu udało się oddać ten wygląd? Trochę tak, ale też nie do końca. Choć przez ciepłe oświetlenie i specyficzny color grading momentami wydaje się, jakby Voldemort spędził wakacje na Majorce, a nie w albańskiej puszczy, ale jak się dobrze przyjrzycie, to zauważycie, że skóra gada jest rzeczywiście trupoblada. Więc kolejny punkt z listy odhaczony. Co ciekawe, w przeciwieństwie do późniejszego przedstawienia Voldemorta w Czarze Ognia, tutaj Voldemort ma również czerwone oczy. Choć pewnie nie są one aż tak intensywne, jak pewnie wymarzyła sobie autorka, no i przez specyficzne oświetlenie aż tak nie wybrzmiewają, ale mimo wszystko nadal mamy zgodność z książką.
Z późniejszych opisów w kolejnych książkach możemy wywnioskować, że autorka, mówiąc czerwone oczy, miała na myśli bardziej czerwone białka oczu, ale w pierwszej książce nie zostało to doprecyzowane. Autorka mówi po prostu o czerwonych oczach i pewnie pisząc to sama nie wiedziała, co dokładnie ma na myśli. Jednak twórcy zupełnie nie poradzili sobie z najbardziej charakterystyczną cechą wyglądu Voldemorta, czyli szparkami węża zamiast nosa. Tak, w pierwszym filmie Voldemort jest dumnym posiadaczem nosa. Jednak nie zdziwiłbym się, gdyby twórcy zrobili to celowo. Twarz Voldemorta i tak już jest wystarczająco przerażająca i gdyby zabrać jej jeszcze nos, to pewnie wielu dzieciaków skończyłoby na długich sesjach u specjalisty. Choć biorąc pod uwagę fakt, jak początkowo twórcy planowali, żeby ta postać wyglądała, może nie do końca z tego powodu odeszli od książek. Może problemem było CGI. Chyba wszyscy zgodzimy się z tym, że efekty z pierwszego filmu bardzo się zestarzały. A z wywiadów wiemy również, że Chris Columbus podobno zrezygnował z postaci Irytka tylko dlatego, że nie był zadowolony z efektów specjalnych. Więc być może był to również powód, dla którego twórcy zostawili Voldemortowi nos. To są oczywiście tylko moje spekulacje, ale jeśli rzeczywiście tak było, to w 100% popieram tą decyzję, bo słabe efekty specjalne mogłyby w tym wypadku całkowicie zepsuć efekt końcowy. A trzeba przyznać, że jest on niemal perfekcyjny. Podobają się także inne detale składające się na przerażający wygląd tej twarzy. Pomarszczona skóra, wory pod oczami, liczne blizny i przenikające przez skórę żyły. Prawdopodobnie przez to, że twarz została nałożona na głowę aktora, wydaje się też mieć zaburzone proporcje, jakby była nienaturalnie rozciągnięta i oczy wydają się za duże. I tutaj jeszcze jedna uwaga, bo gdy myślimy o aktorze wcielającym się Voldemorta, od razu do głowy przychodzi nam Ralph Fiennes, który wcielił się w tą postać od czwartego filmu. Natomiast w pierwszym filmie w rolę Voldemorta wcielił się Richard Bremer i moim zdaniem zagrał tą postać brawurowo. Kłóciłbym się nawet, czy nie jest lepszy od Ralpha Fiennesa. No ale w przypadku tego aktora mamy tylko tą jedną scenę, jest to zdecydowanie za mało, żeby porównywać tych dwóch aktorów. Ale co chciałem, żeby tutaj wybrzmiało, Richard Bremer wcielając się w tą postać jest przerażający, manipulacyjny, robi groźne miny, a przy tym nie wpada w autoparodię, co niestety będzie się zdarzać jego następcy. Jednak Voldemort ma jeszcze jedną cechę, która go wyróżnia i sprawia, że jest taki przerażający i zarówno pierwszy, jak i późniejsze filmy zupełnie to zignorowały. Cytat: nie zdążył jednak zrobić nawet 5 kroków, kiedy piskliwy głos przemówił ponownie. Tak, Voldemort ma nienaturalnie wysoki, piskliwy głos. Natomiast w pierwszym filmie ma bardziej szepczący, syczący i chrypiący głos, który trzeba przyznać, że bardzo pasuje do jego natury węża.
Stop him! Bravery.
No ale niestety znacząco odbiega od tego z książki. Ale chyba rozumiem decyzję twórców. No bo wyobraźcie to sobie, czytając w książce, że Voldemort ma przerażająco wysoki głos, możemy to sobie łatwo wyobrazić i to dodaje grozy tej postaci. Innymi słowy, słyszymy ten głos w wyobraźni i możemy sobie go tak dostroić, dostosować, żeby był dla nas przerażający. Natomiast w filmie ciężko byłoby to zrobić i bardzo łatwo można by było osiągnąć efekt odwrotny, wpadając w autoparodię. Aktor musiałby to naprawdę rewelacyjnie zagrać, żeby ten głos rzeczywiście wzbudzał przerażenie, a nie wywoływał Salwy śmiechu w kinie. A tak jak powiedziałem wcześniej, taki syczący, szepczący głos dobrze wpisuje się w porównywanie Voldemorta do węża. Myślę, że jest to dobry kompromis. Ciekawe, jak twórcy serialu z tego wybrną. No dobrze, ale w Kamieniu Filozoficznym poznaliśmy tylko przejściową formę Voldemorta. Jego ostateczny wygląd poznaliśmy w Czarze Ognia, gdy w rolę tą wcielił się Ralph Fiennes. Jednak zanim przejdziemy do tej finałowej wersji, przyjrzyjmy się jeszcze herlawej wersji Voldemorta, gdyż w książce jest ona znacznie bardziej obrzydliwa i odpychająca niż ta zaprezentowana w filmie. Było bezwłose, jakby pokryte łuskami, ciemne, czerwonawo-czarne. Miało cienkie, wiotkie rączki i nóżki i płaską twarz. Żadne ludzkie dziecko na świecie nie mogło mieć takiej twarzy. Twarz przypominającą łeb węża z płonącymi czerwonymi oczkami. Paskudztwo i nie dziwię się, że Glizdogon tak bardzo brzydził się tej wersji Voldemorta. Niestety twórcy Czaru Ognia chyba zupełnie zignorowali ten opis i stworzyli bardziej generyczną wersję dzieciątka Voldemort. A teraz przyjrzyjmy się ostatecznej wersji Voldemorta, która pojawiła się w czwartym, piątym, siódmym i ósmym filmie. Ale czy te filmy dobrze odwzorowały opis Voldemorta z książki? Najpierw autorka informuje nas, że Voldemort był chudy i wysoki, ale właśnie wtedy poprzez mętną mgłę ujrzał ciemny zarys postaci, wysokiej i bardzo chudej, wynurzającej się z kotła. Ralph Fiennes jest chudy i mierzy 180 cm wzrostu, więc myślę, że pasuje do opisu. Następnie, podobnie jak w pierwszej książce, dostajemy opis trzech głównych cech wyglądu Voldemorta. Bielsza od nagiej czaszki z wielkimi szkarłatnymi oczami i nosem płaskim jak u węża ze szparkami zamiast nozdrzy. Co ciekawe, chwilę później autorka dodaje, że Voldemort miał źrenice jak Wiedźmin. Czerwone oczy o wąskich jak u kota źrenicach rozjarzyły się jeszcze bardziej w ciemności. I przypominam, że w pierwszej książce pani Rowling nie wspomina, że Voldemort miał pionowe źrenice, więc prawdopodobnie wpadła na ten detal później. Może czytała Wiedźmina. No i teraz jak do tego wszystkiego ma się wygląd Voldemorta w filmie? I powiem szczerze, że pierwsze ujęcie na Voldemorta, gdy jego twarz jeszcze się kształtuje, co pewnie jest mrugnięciem do pierwszego filmu, zawsze robiło na mnie wrażenie. Jego twarz wydaje się nieludzka, oślizgła jak u węża, choć porównania do kosmity również są tutaj na miejscu. I bardzo podoba mi się charakteryzacja, no i takie detale jak mocno widoczne żyły na łbie. To dodaje tej postaci realizmu. Szybko również można dostrzec największą poprawkę względem pierwszego filmu, czyli szparki węża zamiast nosa. No i Voldemort jest blady, choć nie wydaje się, że jego skóra jest bielsza niż kość, jak to opisuje autorka. W każdym razie na razie nie jest źle i Voldemort pasuje do opisu z książki, jednak cała magia mija, gdy czarny pan otwiera oczy. Okazuje się, że w tym aspekcie twórcy zdecydowali się pójść na łatwiznę i zostawili po prostu oczy aktora. Możemy zatem zapomnieć o szkarłatnych oczach Voldemorta, już nawet nie mówiąc o pionowych źrenicach. Wygląda na to, że zawsze jakaś cecha wyglądu Voldemorta musi być niezgodna z książką. W pierwszym filmie mieliśmy czerwone oczy z nosem, a później szparki zamiast nosa ze zwykłymi oczami. Mam nadzieję, że twórcy serialu sprawią, że wygląd Voldemorta będzie stuprocentowo zgodny z opisem z książek. Moim zdaniem zostawienie prawdziwych oczu aktora za bardzo uczłowiecza Voldemorta i zabiera mu ten nieludzki pierwiastek. A tak czerwone oczy jeszcze z pionowymi źrenicami dodawałyby mu takiej złowrogiej aury. Szkoda, że twórcy podjęli taką decyzję, no bo design Voldemorta Wygląd tej postaci nie zmienił się już do końca serii, oczywiście były małe poprawki. Dostaliśmy po prostu ogolonego Ralpha Fiennesa z CGI-owo usuniętym nosem i brwiami. Moim zdaniem charakteryzacja jest troszkę zbyt karykaturalna. W tym designie zabrakło mi również detali takie, jakie mieliśmy w pierwszym filmie, czyli blizn, worów pod oczami i jakichś większych niedoskonałości. Skóra, cera Voldemorta przynajmniej w czwartym filmie wydaje się taka zbyt gładka, idealna. I wiem, że Voldemort dopiero odzyskał ciało, więc to jest naturalne, że pod pewnymi względami będzie ono idealne, ale po prostu bardziej podobał mi się design z pierwszego filmu i bardziej on do mnie przemawia. I moim zdaniem bardziej pasuje do tej postaci. Choć warto zauważyć, że w kolejnych filmach twarz Voldemorta ma więcej niedoskonałości. Dodano więcej żył i zaczerwienień pod oczami, co prawdopodobnie miało nam zrekompensować brak czerwonych oczu. Choć nadal nie wiem, co mam myśleć o tych mocno zarysowanych czerwonych ustach, które mocno kontrastują z jego białą cerą. Nie wiem, być może Voldemort nie powinien mieć ust. Choć bardzo podoba mi się design jego małych ząbków. A w tej scenie w Czarze Ognia ma również podwójny język jak wąż, co również jest interesujące, ale później z tego zrezygnowano. Warto zauważyć, że w Insygniach Śmierci twarz Voldemorta wygląda już mniej nieskazitelnie. Jego twarz jest jeszcze bardziej niedoskonała, a nawet na policzku pojawia mu się rana. A w ostatniej scenie trudno powiedzieć, bo jest cały uwalony piaskiem. W książkach autorka opisuje, że Voldemort ma długie, cienkie palce. I powiem wam szczerze, że nigdy nie miałem takiego wrażenia, patrząc na dłonie Ralpha Fiennesa. Ale być może twórcy chcieli zwiększyć tą aluzję długich, cienkich palców, dodając mu szpony jak u jakiegoś predatora. Tak, ten gość zdecydowanie powinien korzystać z usług kosmetyczki. I zanim przejdziemy dalej, jeszcze słowo o głosie nowego Voldemorta. Ponownie nie dostaliśmy piskliwego głosu zgodnego z książką. Ralph Fiennes modyfikuje oczywiście swój głos, trochę szepcze, charczy, warczy, a czasami mówi bardziej naturalnym głosem, w zależności od sceny.
Harry! Oh, I'd almost forgotten you were here. I want to see the light leave your eyes!
I rozumiem, dlaczego twórcy nie chcieli dać piskliwego głosu Voldemortowi, mówiłem o tym wcześniej, ale żałuję, że nie wykorzystano pierwszej sceny z Voldemortem, gdzie widzimy go w jego herlawej formie, w której mógł przecież mieć bardziej piskliwy, skrzeczący głos. I to by było fajne nawiązanie do książki. Ale co ciekawe, w jednej ze scen, w której Voldemort torturuje Harry'ego, Ralph Fiennes przypadkiem lub celowo ma bardziej piskliwy głos, naśladując nieco Voldemorta z książki.
Crucio! Crucio!
Podsumowując już cały segment wyglądu. Voldemort wygląda dobrze, ale największą niezgodnością jest oczywiście brak czerwonych oczu i pionowych źrenic. Mam nadzieję, że twórcy serialu to naprawią i twarz Voldemorta będzie tam też bardziej przerażająca, coś na modłę kamienia filozoficznego. Moim zdaniem twórcy zatracili to, co czyniło Voldemorta naprawdę przerażającym, czyli jego odczłowieczenie. I nie mówimy tu oczywiście tylko o wyglądzie, ale też o zachowaniu. I to jest drugi segment, który chciałbym poruszyć w tym materiale, bo moim zdaniem w tym aspekcie twórcy jeszcze bardziej schrzanili tą postać. Zachowanie Voldemorta jest nierozłącznie związane z kierunkiem twórczym, jaki obrali twórcy, wskrzeszając Voldemorta w Czarze Ognia, a także z kierunkiem aktorskim, jaki wybrał sobie Ralph Fiennes, wcielając się w tą postać. I niestety kreacja aktorska aktora stoi w dużej kontrze do tego, co mieliśmy w książkach, gdzie Voldemort jest opanowany, spokojny, bardziej taki flegmatyczny, oszczędny w emocjach i ekspresji, stonowany i zdystansowany, nawet gdy karze śmierciożercę, nie wykonuje jakichś teatralnych gestów, a przynajmniej autorka nam o tym nie wspomina. Natomiast w filmie, i mówimy tu na razie głównie o scenie na cmentarzu z Czary Ognia i zaraz powiem dlaczego, Ralph Fiennes strasznie szarżuje na planie. Biega, krzyczy, wykonuje mnóstwo teatralnych gestów, robi groźne miny, tak jakby swoim zachowaniem próbował nas przekonać, że Voldemort jest groźny i przerażający. Pamiętam nawet, jak przed premierą Czary Ognia czytałem wywiad z aktorami i chyba Emma Watson mówiła, że Ralph Fiennes był na planie przerażający. I szczerze powiedziawszy, widząc efekt końcowy, jakoś wcale mnie to nie dziwi. I początkowo Voldemort rzeczywiście może wzbudzać niepokój, a nawet przerażenie, ale szybko zamienia się to w groteskę i staje się to autoparodią. Moim zdaniem Ralph Fiennes próbuje po prostu za bardzo i brakuje w tym występie subtelności i zachowawczości. Wiecie, problem polega na tym, że Voldemort w książce nie musiał krzyczeć czy robić groźnych min, żeby przerażać. I ja wiem, że książka to inne medium i czasami trzeba coś przedstawić inaczej, coś bardziej zaakcentować i przesadzić, żeby wybrzmiało na ekranie. Ale chyba nie tędy droga. W książce wszyscy się go bali dlatego, że był pieprzonym psychopatą i był nieprzewidywalny. W każdej chwili mógł sięgnąć po różdżkę i użyć swojego ulubionego zaklęcia. Voldemort nie potrzebował również biegać, szybko się poruszać, bo był jednym z najpotężniejszych czarodziejów i wszystko mógł osiągnąć za pomocą różdżki. Dlatego w książce sprawia wrażenie bardziej leniwego, zachowawczego. Przykładowo w książce w pojedynku z Harrym Voldemort nie biega i nie popisuje się jak sześciolatek przed swoimi kolegami. I wyobraźcie sobie, jak scena na cmentarzu byłaby bardziej przerażająca, gdybyśmy dostali takiego stonowanego Voldemorta, który stałby w cieniu i widzielibyśmy tylko jego czerwone oczy, paskudny uśmiech oraz ironiczny, manipulacyjny głos. I żeby była jasność, nie chciałbym zrzucać winy za ukazanie Voldemorta w scenie na cmentarzu w taki sposób na Ralpha Fiennesa, który jest świetnym aktorem i bardzo dobrze wcielił się w tą rolę, ale prawdopodobnie musiał podporządkować się wizji reżysera. Podejrzewam, że to reżyser jest odpowiedzialny za szarżowanie Voldemorta w scenie na cmentarzu. A to dlatego, że Czary Ognia reżyserował Mike Newell, który najwyraźniej bardzo lubi przesadzone występy aktorskie. To przecież w Czarze Ognia dostajemy tą memiczną scenę z Dumbledorem, której dyrektor jest gotowy zatłuc Harry'ego na miejscu.
Harry, you put your name in the Goblet of Fire.
Nawet Hermiona podczas zwykłej rozmowy z Harrym dramatycznie przechodzi z jednej strony na drugą, bo najwyraźniej reżyser stwierdził, że za mało dzieje się na ekranie. No i chyba pamiętacie, jak w Czarze Ognia Amos Diggory rozpaczał po śmierci syna. Tego wrzasku nie da się zapomnieć. I porównajcie sobie, jak została ukazana scena rozpaczy Harry'ego po śmierci Syriusza w Zakonie Feniksa.
Widać tu dramatyczną różnicę, dlatego szarżowanie na planie Ralpha Fiennesa idealnie wpasowuje się w ten styl aktorski, który tak bardzo uwielbia Mike Newell. Tym bardziej, że w kolejnych filmach Ralph Fiennes wykazuje się już większą subtelnością w swojej kreacji, choć nadal uważam, że za mało udało mu się pokazać zwodniczą, manipulacyjną naturę Voldemorta. Ale być może to też wina scenarzystów i reżysera, choć nadal nie podobają mi się pewne decyzje aktora, pod warunkiem oczywiście, że rzeczywiście były jego. Na przykład w scenie, w której Voldemort torturuje Syriusza, strasznie dziwnie i karykaturalnie się porusza. No jak dla mnie to nie jest idealny chód Czarnego Pana. W Insygniach Śmierci wykonuje dużo groźnych i przesadzonych min, no i czasami wykonuje dużo niepotrzebnych teatralnych gestów, na przykład w scenie przemowy Neville'a. Jakby próbował się opanować i uspokoić, a jak już jesteśmy przy scenie z Neville'em, nie podoba mi się, że podczas jego przemowy Voldemort za bardzo cieszy ryja i ponownie wypada to trochę zabawnie i karykaturalnie. No i nie możemy zapomnieć o memicznym rechocie Voldemorta. Rozumiem, że to miało być prześmiewcze i szydercze, ale czy naprawdę nie dało się tego zagrać w bardziej przerażający sposób, który wywoływałby gęsią skórkę, a nie uśmiech politowania? Podsumowując już ten punkt, moim zdaniem zachowanie Voldemorta w filmach jest mocno przeszarżowane, przesadzone, szczególnie w scenie na cmentarzu, ale później również nie jestem przekonany do decyzji aktora. I nie zrozumcie mnie źle, w wielu scenach Ralph Fiennes wypada naprawdę dobrze i świetnie wciela się w tę rolę, ale niestety zbyt często jego kreacja jest jednowymiarowa, gdzie Voldemort krzyczy lub robi groźne miny i to wpada w autoparodię, a za mało jest takiej manipulacyjnej, ironicznej natury Voldemorta, którą na przykład pokazał w Insygniach Śmierci w scenie z Lucjuszem, gdy domagał się jego różdżki.
My lord, I require your wand.
Podsumowując, książkowy Voldemort nie musi krzyczeć ani gestykulować, aby wywoływać strach. Jego groza wynika z jego siły psychicznej, z jego okrutnej logiki i braku empatii, a filmowa wersja jest często przeszarżowana, przez to traci powagę. Już abstrahując od zachowania Voldemorta oraz kierunku, jaki obrał Ralph, wcielając się w tę postać, nie podoba mi się również, jak sami twórcy ukazują Voldemorta w wielu scenach, bo to również wpływa na to, jak postrzegamy tą postać. Przykładowo w Zakonie Feniksa po raz pierwszy widzimy Voldemorta aspirującego do roli adwokata. Rozumiem, że ta scena miała wywołać niepokój i być odzwierciedleniem stanu psychicznego Harry'ego, ale szczerze, Voldemort w garniturze to bardzo dziwna decyzja i moim zdaniem zupełnie nie pasuje do tej postaci. Odbiera jej powagę i katapultuje ją do roli karykatury i mema. Tym bardziej, że jest to pierwszy raz, kiedy widzimy Voldemorta w piątym filmie. Kolejna scena, która mi się nie spodobała, to ta, gdy po pojedynku z Dumbledorem, o którym zresztą zrobiłem cały odcinek, w którym pokazałem wam, jak ten pojedynek wyglądał w książce, Voldemort wisi nad Harrym. Nie wiem, czy tylko mi, ale Ralph Fiennes kręcony w ten sposób, patrzący w dół, wygląda zabawnie i zawsze kojarzył mi się z wujkiem Festerem z rodziny Addamsów. Nie wiem, czy to kwestia podobnego makijażu, ekspresji aktora, czy w jaki sposób nakręcono tą scenę. W każdym razie twórcy mogliby pokusić się tutaj o inne, bardziej artystyczne ujęcie, które sprawiałoby, że Voldemort wyglądałby poważniej. No i nie możemy zapomnieć o niektórych ujęciach w Legilimencji, na których Voldemort wygląda zbyt entuzjastycznie i jakby był u szczytu swojej kariery rockowca. Weźmy kolejny przykład, tym razem z Insygniów Śmierci. Na początku książki mamy spotkanie śmierciożerców, które bardzo wiernie zostało odzwierciedlone w filmie. Jednak ukazanie Voldemorta całkowicie się różni. Najpierw przeczytam wam, jak Voldemort zostaje przedstawiony w tej scenie w książce. Ten, który wypowiedział te słowa, siedział na tle marmurowego kominka, więc z początku nowo przybyli widzieli tylko ciemną sylwetkę. Dopiero kiedy podeszli bliżej, zajaśniała w mroku jego bezwłosa twarz, przywodząca na myśl głowę węża z wąskimi szparami zamiast nozdrzy i jarzącymi się czerwieniem oczami o pionowych źrenicach. Była tak blada, że wydawała się jaśnieć perłową poświatą. A co robią twórcy filmu? Na pierwszym ujęciu dostajemy zbliżenie na twarz Voldemorta. Zero tajemniczości, klimatu, trwogi. Po prostu mamy zwykłe ujęcie na twarz Voldemorta. Jeszcze ma jakiś taki głupi wyraz twarzy. Nie wiem, jakoś nie leży mi, jak początek tej sceny został ukazany w filmie. Scena przytulenia Draco Malfoya przez Voldemorta również wypada dziwnie. Wiem, że miało być to niezręczne, bo Voldemort raczej nikogo nie przytula i miało to na celu pewnie podnieść ciśnienie Malfoyom, ale nie jestem pewien, czy taka scena powinna znaleźć się w filmie. Wypada to po prostu zbyt zabawnie i niezręcznie. Jako fan Harry'ego Pottera nie chcę oglądać, jak Voldemort przytula kogokolwiek, a już tym bardziej jak baraszkuje z Bellatrix, co wydarzyło się według Przeklętego dziecka. I na koniec zostawiłem sobie to, w jaki sposób została ukazana śmierć Voldemorta w filmie. Jak pewnie wszyscy fani książek wiedzą, w oryginale Voldemort umiera jak zwykły człowiek. Jego zaklęcie się odbija, trafia go, a Voldemort pada martwy. Jego ciało się kurczy, ale nadal leży na ziemi. Pokazuje też, że Voldemort nie był nikim niezwykłym. Był po prostu zwykłym czarodziejem, który za bardzo pogrążył się w czarnej magii. Natomiast film traktuje go, jakby był jakąś niezwykłą istotą, która również umiera w niezwykły sposób. Może to miało na celu pokazania tego, że jego dusza była tak zniszczona przez Horcruxy, że jego ciało się po prostu rozpadło, ale prawda jest taka, że twórcy zrobili to tylko po to, żeby popisać się efektem 3D. No bo druga część Insygniów Śmierci była również dostępna w kinach w wersji 3D, więc był to celowy zabieg twórców, żeby osiągnąć ten jeden efekt. Mam nadzieję, że seans 3D był tego wart. Okej, pomówiliśmy o wyglądzie, zachowaniu, ukazywaniu Voldemorta w filmach, ale to i tak tylko wierzchołek góry lodowej, gdy popatrzymy na to, jak twórcy filmów schrzanili historię Voldemorta. A szkoda, bo zaczęło się całkiem nie najgorzej. Myślę, że drugi film, czyli Komnata Tajemnic, był na tyle wierny książce, aby całkiem dobrze zarysować nam wątek 17-letniego Voldemorta. No i oczywiście w dużej mierze przyczynił się do tego Christian Carlson, który fenomenalnie wcielił się w rolę młodego Toma i znakomicie nakreślił jego manipulacyjną naturę.
Find I can be very Persuasive.
Tego właśnie brakowało mi w późniejszym występie Ralpha. Natomiast w każdym kolejnym filmie pod względem prezentowania historii Voldemorta było już znacznie gorzej. W Więźniu Azkabanu na szczęście wątek Voldemorta był bardzo pobieżny, bo chodziło bardziej o jego sługę, czyli Glizdogona, i na całe szczęście, bo pewnie gdyby był tam jakiś większy wątek Voldemorta, to zapewne zostałby on usunięty z filmów, tak samo jak wątek Huncwotów. Czara Ognia schrzaniła mnóstwo wątków, w tym oczywiście wątek Crouchów, ale sama scena na cmentarzu została całkiem dobrze przedstawiona. Mimo że nie pasuje mi, w jaki sposób Ralph odgrywa rolę Voldemorta, to ta scena jest naprawdę wierna książce. Ale nie jest również idealnie, bo w Czarze Ognia zupełnie pominięto historię domu Riddlów, w tym oczywiście zabójstwo trzech Riddlów, którzy później okazali się być ojcem i dziadkami Voldemorta. Szkoda, że to pominięto, bo ten wątek mógłby być fajnie rozwinięty w Księciu Półkrwi i w tamtym filmie dowiedzielibyśmy się, że zabił ich Tom Riddle. Zupełnie pominięto również monolog Voldemorta na cmentarzu, w którym opowiadał o swoich przygodach w herlawej formie. Rozumiem, że takie długie monologi gryzą się z językiem filmu, ale przecież historię Voldemorta można by było skrócić do kilku ciekawych, mrocznych retrospekcji, tak jak to zrobił Kamień Filozoficzny, gdy pokazał nam atak Voldemorta na dom Potterów. Wiecie, w książce również nie było retrospekcji, tylko opowieść Hagrida, więc twórcy musieli to wymyślić. Ale w Czarze Ognia najwyraźniej nikomu się nie chciało. W Zakonie Feniksa bardzo po macoszemu potraktowano wątek przepowiedni. I to naprawdę po macoszemu, bo w książce mamy cały rozdział poświęcony rozmowie Dumbledora i Harry'ego. Z filmu nie dowiadujemy się, dlaczego przepowiednia była aż tak istotna. Kogo tak naprawdę dotyczyła, że mogła dotyczyć Harry'ego i Neville'a, no i dlaczego to Harry musi zabić Voldemorta. W książce zostało to bardzo mocno podkreślone i był to wielki szok dla Harry'ego, który wcześniej myślał, że po prostu ktoś pokona kiedyś Voldemorta, a w czasie rozmowy z Dumbledorem dowiedział się, że to on musi go pokonać. Film całkowicie pomija powagę sytuacji, w jakiej znalazł się Harry. Ale oczywiście największej zbrodni dopuścił się szósty film. Ponownie fani książek zdają sobie sprawę, że szósta książka skupia się przede wszystkim na poznawaniu historii Voldemorta i odkrywaniu jego tajemnicy Horcruxów. Natomiast szósty film zupełnie to ignoruje, tak jakby twórcy planowali kiedyś zrobić osobną serię o historii Voldemorta. I zamiast zagłębiać się w intrygującą historię Voldemorta i tym samym pogłębiać jego charakter, motywację i po prostu bardziej zgłębić tą postać, dostajemy komedię romantyczną i zagłębiamy się w relacje szesnastolatków.
I happen to be his girlfriend. I happen to be his
I tak w szóstym filmie poznajemy jedynie dwa wspomnienia z siedmiu, które w książce Dumbledore przedstawił Harry'emu. I to tylko dlatego, że były one zupełnie niezbędne dla fabuły filmu. Twórców w ogóle nie interesowała historia Voldemorta, a fani filmów, którzy nie czytali książek, tak naprawdę nic nie wiedzą o tej postaci. Dlatego też filmy o Voldemorcie, o jego pogoniach za Horcruxami są tak popularne na YouTubie.
Bo to naprawdę ciekawa i intrygująca historia. Oczywiście serial musi naprawić ten błąd. W każdym razie w filmach nie poznaliśmy rodziny Voldemorta, nie dowiedzieliśmy się, jak jego mama uprowadziła jego ojca Mugola, wykorzystując eliksir miłosny. Nie widzieliśmy, jak morduje trzech Riddlów i wrabia w tą zbrodnię swojego wuja. Nie zobaczyliśmy, jak biegał za Horcruxami i zamordował chociażby Hepzibah Smith. Nie zobaczyliśmy również sceny, w której Voldemort przybył do Hogwartu żebrać o stanowisko obrony przed czarną magią. Był już wtedy po stworzeniu kilku Horcruxów i to odcisnęło wyraźne piętno na jego wyglądzie. Rysy twarzy tego Voldemorta były jakby wypalone i rozmazane, woskowe, dziwne, zniekształcone, a białko oczu przekrwione, choć źrenice nie były jeszcze wąskimi szparkami, które Harry tak dobrze zapamiętał. Miał na sobie długą, czarną pelerynę, a jego twarz była tak biała jak śnieg iskrzący się na jego ramionach. Więc tak jak widzicie, ta scena była świetną okazją, żeby pokazać, jaki wpływ miało tworzenie Horcruxów na wygląd Voldemorta i przedstawić, jak się zmieniał. Z opisu z książki możemy wywnioskować, że Voldemort aż tak bardzo się nie zmienił, no ale twórcy mogli tutaj bardziej zaszaleć i przedstawić nam jakąś pośrednią wersję pomiędzy aktorem a Voldemortem, którego znamy z filmów. Podczas tej wizyty w Hogwarcie Voldemort ukrył również Horcruxa w pokoju życzeń i ponownie w tej scenie twórcy mogliby to fajnie zasugerować, na przykład, że Voldemort wychodząc od Dumbledora zatrzymuje się na korytarzu i patrzy w ścianę, a w Insygniach Śmierci można by było tą scenę rozwinąć. Podsumowując, w filmach Voldemort prawie nie ma historii, a przez to jego postać jest mocno spłycona, nie ma głębi i też nie widzimy jego motywacji, która po części wynikała z jego traumatycznego dzieciństwa. Przez to nie rozumiemy tej postaci, trudno nam się z nią utożsamić i Voldemort w filmach wypada bardzo jednowymiarowo, stając się kolejnym nudnym antagonistą, złym do szpiku kości, bez wyraźnej motywacji. Ale też brak tej historii psuje nieco Insygnia Śmierci. Widzimy, że Harry ugania się za Horcruxami, ale nie znamy historii tych przedmiotów, nie wiemy, ile kosztowało Voldemorta, żeby je stworzyć, a także kogo Voldemort musiał dla nich uśmiercić i przez to Horcruxy stają się dla nas kolejnymi plot device'ami, które nasz bohater musi zdobyć, aby otworzyć sobie furtkę do finałowego bossa. I na tym polu widać, że twórcom naprawdę się nie chciało, bo skoro podzielili Insygnia Śmierci na dwie części, to przecież mogli naprawić błędy Księcia Półkrwi i dać nam kilka retrospekcji, które ukazałyby nam historię Voldemorta i jego Horcruxów. Przecież ostatni film trwa zaledwie 2 godziny i 10 minut. Myślę, że nikt by nie narzekał, gdyby trwał 15-20 minut dłużej, znacząco rozwijając historię z książek. Podsumowując już ten zdecydowanie za długi materiał, wiem, że sporo narzekałem, ale mam nadzieję, że w tych czterech punktach, które omówiłem, udało mi się wam opowiedzieć, jak twórcy zepsuli postać Lorda Voldemorta w filmach. Oczywiście komentarze są wasze i bardzo chętnie wejdę w każdą dyskusję na ten temat. W każdym razie mam nadzieję, że serial znacząco poprawi każdy aspekt Voldemorta, o którym tutaj dzisiaj rozmawialiśmy. Zrobienie tego materiału wymagało naprawdę sporo czasu, więc jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę pod tym filmem. Chętnych zapraszam również do wsparcia mnie na Patronite, żeby powstawało więcej takich długich, ciekawych materiałów i śledzenia moich mediów społecznościowych. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!